Siemanko, jesteśmy na łowisku Balaton w Krośnie. Sprzęt sobie już leży. Zaraz go będę rozkładał. Mamy godzinę coś koło ósmej. Dzisiaj mam tu zamiar siedzieć cały dzień. Po południu jak będzie palma, zrobię sobie chyba chwilę przerwy. I co? I zaczynamy. Zanętę, jaką sobie dzisiaj zrobimy, będzie to Sweet F jeden Halibut Black plus Pellet Red, yy, Methodfeeder z Bolanda i dodamy Fish Meal Spicy z Feather Bite. Mam jeszcze starą zanętę z wczoraj. To pierwsze ją wykorzystam, ta zanęta akurat sobie dojdzie. Rozrobię sobie zaraz pelety. Pierwszy to będzie Skretting. Mam końcówkę, pomieszam sobie go z MyLine. Jest frakcja taka jaśniejsza i ciemniejsza.
Ja sobie stopniowo dodaję wodę. Nie daję tak i nie robię tak inni, że zalewają dwadzieścia do dwudziestu pięciu sekund i wyciągają. Ja tam wolę sobie dodać wody odpowiednio, a później go jeszcze nawilżać w razie potrzeby. Fajno, on się za chwilę wchłonie, cała woda się za chwilę wchłonie. Teraz sobie zrobimy drugi pelet. Będzie to Carpex Krill dwa milimetry i Chili Spicy Feather Bite. I tutaj mamy taką frakcję. Frakcję i kolorek czerwony z takim brązowym. Teraz muszę poczekać, aż wszystko dojdzie fajnie. A ja sobie zrobię teraz wędki, przypony i zacznę łapać na tą starą zanętę wczorajszą. Dobra, wędki mam zarzucone. Minęło trochę czasu. Zanętę trzeba domoczyć. Zaraz ją przytrzemy przez sito.
Pelecik fajnie się klei, się rozpada. Tego przemieszamy delikatnie. Drugi pelecik. Wiadomo, tam zawsze woda zostaje na dnie pojemnika. Trzeba go przemieszać. Ale pelety już można powiedzieć, że mamy zrobione. Teraz zanętę pasuje przetrzeć. Mamy pierwszego karasia. Ładna rybka do wody. Ostatni raz jak tu byłem, to znaczy pierwszy raz jak tu byłem, to koledzy złapali czternaście amurów. Ja miałem tylko jednego, ale metrowego, który się spiął. I właśnie tutaj przyjechałem z nastawieniem na tego amura, żeby go trochę połapać. Delikatne brania jakie są, ale to nie jest to, co powinno. Możliwe, że na takich delikatnych braniach właśnie będzie brał amur. Zobaczymy, cały dzień mamy do łapania, więc zobaczymy. Na razie na wędce mam założone z Marosa skisłe masło, to mniejsze, i Ringersa. Nie Ringersa, tylko pomarańcze. Możliwe, że weszła drobnica i dlatego tak podskubuję. Ale może to też być amur, azjata nasz kochany, którego dużo osób lubi łapać ze względu na piękne odjazdy przy podbieraku. Mamy następną rybkę. Nie jest to duża jakaś ryba. Jest to następny karaś. Taki karasek. Wziął właśnie na pomarańcze. Ładny karaś. Czyli już drugi dziś. Mam nadzieję, że uda mi się przynajmniej złapać jednego albo dwa amury, bo jest ich tu naprawdę dość sporo.
Mamy trzecią rybkę. Z parasolem już nie będę miał chyba problemów, bo sobie przywiązałem na plecionce tam za mną. Wbiłem podpórkę jedną. No to ostro. Mam trzeciego karasia i do wody. Oczywiście jak byłem po plecionkę w aucie, to wędki złożyłem. Znaczy złożyłem, no zwinąłem zestawy i postawiłem na brzegu w razie W większej ryby. Odjazd, mogłoby coś przyhamować, nie zauważy. Coś mogłoby pójść nie tak, wiadomo, wędka w wodzie. Taki karasek malutki. Do wody, z nim czwarty już. Mamy następnego karasia. Ile? trzydzieści cztery centymetry, był jeszcze jeden mniejszy. Dobra, z rybką do wody. Właśnie, miałem branie na dwóch wędkach, na jednej karaś, na drugiej karpik. Ale piękne umaszczenie łusek. Jak będzie duży, to będzie piękny, chyba że go ktoś zje. O, i do wody z rybką. Tyle co zarzuciłem, już było branie. Same delikatne są brania. Nie ma typowo odjazdów. Był jeden tylko. Ten karp. No tak, to już jest osiem karasi. Jedna wzdręga, jeden karp i dwie spinki. Przed chwilą widziałem właśnie pięknego amura. Pływał po powie- pod powierzchnią wody, pod taflą wody. Naprawdę taki meter bity. A tutaj mi się na prawej cały czas bawi coś. Już wyprostowało kija. Ale niestety ryby nie ma. Zrobiłem więcej zanęty, a mniej peletu. Zazwyczaj zanętę używam, ale z tego co widzę, ryba woli bardziej pelet dwójeczkę niż zanętę.
Bawiło się, bawiło, aż wreszcie wzięło. Zapewne karaś będzie. Jeszcze się ryba spięła. Mamy drugiego karpika. Przed chwilą miałem spadek. Większe przynęty trzeba zakładać, żeby większa ryba brała. Jak zakładałem te małe, to brały karasie, wzdręgi. A tutaj większa dwunastka, pikantna kiełbasa. I mamy karpika. I to dobra, do wody z nim. To już chyba podchodzi pod karasia peloniastego. Popatrzcie, jaki duży ogon. Płetwy jakie duże. No piękny. To już chyba będzie czternasty. Mamy trzeciego karpika. Odczepił się sam. Nieduży. Maluszek. Do wody. Od razu po zarzuceniu do wody wziął pierwszy. Amurek wreszcie pierwszy w tym roku. pięćdziesiąt centymetrów. Piękny. Ale poszedł. Mamy następnego ładnego karasia, grubiutki. Pyszczek ma coś scharatany. Piękny. Na Balatonie cały czas coś się dzieje, może mikrus, ale... Ale od rana już ryb tyle wyciągniętych, że szok. Dziesiąty karpik. Maluszek, bo maluszek, ale dziesiąty już. Polujemy dalej na tego amura.
Na zakończenie wędkowania jeszcze wziął taki karpik, a ja się będę zwijał. Zmieniłem miejsce, bo tam za dużo karasia było. Tutaj tak samo sam karaś brał. Parę tam karpi więcej było niż tam. No i na tym zakończymy dzisiejszy dzień wędkowania.